Dzień dobry, Jarosław Kociszewski, zapraszam na Świat w południe. Ostatnie wydarzenia z Bliskiego Wschodu i Północnej Afryki sugerowałyby, że państwo islamskie, kalifat, chyli się ku upadkowi. Chociażby ostatnia wczorajsza egzekucja trzydziestu sześciu islamistów w Bagdadzie. Oni są odpowiedzialni za zamordowanie półtora tysiąca rekrutów irackiej armii w dwa tysiące czternastym roku. Straty terytorialne w Syrii. Nawet ostatni zamach w Turcji, który pokazuje, że kalifat traci, islam, traci sojuszników. Jednym z pomysłów państwa islamskiego było przeniesienie, przeniesienie swojej działalności w inne miejsca, na przykład do Libii, ale tam również główny bastion islamistów, Syrta, jest na granicy upadku. Moim gościem jest Mariusz Borkowski, wieloletni korespondent polskich mediów na Bliskim Wschodzie. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Czy zgodzi się pan z twierdzeniem, że kalifat przeżywa najtrudniejsze chwile od swojego powstania i może się załamać w każdej chwili?
Najtrudniejsze chwile tak, załamanie tak, ale jeszcze bardzo, bardzo odległe, chociaż również wczoraj z podobną tezą co pan wystąpił amerykański dowódca na Bliskim Wschodzie, który twierdzi, że amerykańskim siłom, głównie bombardującym, ale również wspierającym Kurdów i inne ugrupowania walczące z kalifatem, uda się pokonać go gdzieś do połowy przyszłego roku. Ja uważam, że ta prognoza jest nieco na wyrost i optymistyczna. Być może kalifat oczekują spektakularne porażki, no bo przeciwko bombardowaniom wiele nie mogą wskórać. Natomiast nadal nie ma żadnej siły lądowej, która by dokończyła, jeśli można tak powiedzieć, tą bestię na miejscu. Bez sił lądowych, wszyscy podkreślają, pokonanie militarne kalifatu nie jest możliwe, chociaż możliwe są wielkie porażki. Mówiliśmy tu o Libii, natomiast nadal kalifat kwitnie w Jemenie, ma swoją bazę, ma w różnych krajach bardziej swoje ukryte komórki, również odradza się ekspozytura jego w Pakistanie, w Afganistanie, ale to nie jest najważniejsze. To, że kalifat będzie przegrywał, wydaje się jego przywódcy już wzięli pod rachubę i zaczynają przenosić się w sferę wirtualną.
Ale to jest o tyle interesujące, że kalifat, nową jakością kalifatu w porównaniu z Al-Kaidą, czyli poprzednim pomysłem na islamizm w wersji radykalnej, było właśnie terytorium. To, że rekruci byli w stanie się do czegoś odwołać. Przesunięcie, powrót w sferę idei i w sferę wirtualną jest krokiem wstecz.
Niekoniecznie, dlatego że wiadomo było, że w sferze militarnej, w sferze tej fizycznej, no na dłuższą metę trudno było oczekiwać, żeby siły w gruncie rzeczy powstańcze, siły e, raczej takie partyzanckie, żeby mogły sobie poradzić. Oczywiście zasoby finansowe były ogromne, tereny były bezpańskie, no bo się toczyła w Syrii i toczy wojna domowa, zresztą podobna wojna domowa trwa w Iraku.
I w Iraku również.
I to będzie trwało nadal. Zresztą Te porachunki, te pojedynki konieczne były, żeby zyskać sympatyków, rekrutów. My gdzieś toczymy nie wirtualną, tylko autentyczną, prawdziwą walkę. I dlatego też sądzę, że na bezludnych terenach Iraku i Syrii jeszcze przez dłuższy czas będzie się utrzymał kalifat w tej czy w innej postaci. I to tylko chodzi, ale po to, że to nie jest główny ciężar. Tak jak do tej pory spodziewano się, że kalifat będzie rozszerzał się fizycznie na inne kraje, tak jak mówiono na początku tego roku, że opanuje Libię i zacznie rozszerzać się na Algierię. Zagrożone również było Maroko. Teraz się okazało, że można przystopować jego ekspansję fizyczną, natomiast to nie jest już obecnie główny cel. Wszyscy stratedzy zachodni od spraw bezpieczeństwa przyznają, że widzą ruchy po stronie kalifatu przenoszenia swej działalności dużej części do internetu. Dlaczego? O co chodzi kalifatowi? Pierwszą jego funkcją, zresztą to samo, ewolucja kalifatu odbywa się podobnie jak ewolucja Al-Kaidy. Była ewolucja, to jest idea.
Bo państwo islamskie w dużej mierze to jest idea.
Al-Kaida numer jeden, że tak się wyrażę, była zupełnie innym ruchem, a skończyła się na Al-Kaidzie obecnie, prawda, w froncie Al-Nosra w Syrii, zupełnie innej. To samo kalifat ewoluuje, on się bardzo szybko przekształca i dostosowuje do warunków i politycznych, i militarnych. Niektórzy porównują to do wirusa, który przystosowuje się do poszczególnych antybiotyków go zwalczających i przeradza się jeszcze w groźniejszej postaci na innym polu. I teraz trzeba sobie powiedzieć, że tak naprawdę to, co my mamy wyobrażenia, głównie politycy, częściowo dziennikarze niestety też, o kalifacie, że to są ludzie no, dosyć prymitywni, ubodzy, którzy jadą gdzieś walczyć i właśnie sięgają swoimi korzeniami ósmego wieku, to nie jest prawda.
Znaczy tacy też są i, i, i ich widzimy, ponieważ oni chociażby detonują samochody, pułapki i, e, i ich widać na, na rozmaitych filmach.
Tacy też są i walczą, ale to jest ta szara, zwykła piechota, pospolite ruszenie, można powiedzieć, tej najniższej kategorii bojownicy. Ale tak naprawdę ci bojownicy, którzy się liczą, którzy decydują o tym, że ten kalifat funkcjonuje i jest właśnie trudny do pokonania, bo ja sądzę, że nawet w sensie fizycznym kalifat może podupadać, ale nie, fizycznie nie zaniknie. Natomiast wirtualnie on rozkwita i wszyscy twierdzą, że kalifat tej, w tym sensie idei politycznej, a nawet bytu wirtualnego jest ładnych parę kroków przed systemami bezpieczeństwa czy policyjnymi usiłującymi go zwalczać. I teraz wbrew temu, co się sądzi, prawda, ci niedouczeni, biedni ludzie, to jest nieprawda. Najnowsze dane z raportu Centrum Zapobiegania Sektaryzmowi i Rozprzestrzenianiu się go w Islamie, jest taki instytut w Paryżu, właściwie chyba ma podkład e, sił bezpieczeństwa, ale opublikowano raport w sposób prawny. sześćdziesiąt siedem procent kadr średnich i wyższych pochodzi z klas średnich, średnio zamożnych.
siedemnaście procent to są wysokiej klasy specjaliści, nawet mający doktoraty i będący profesorami. Są to ludzie o bardzo wysokich kwalifikacjach. Nawet ci ze średnimi kwalifikacjami, to jest e, sfera e, programistów, komputerzystów, to zarabiają siedem tysięcy dolarów plus. Więc są to ludzie ściągani wy-, poważnymi pieniędzmi, dobrymi warunkami, nowoczesnym sprzętem, na którym operują, możliwością pionierskiego działania bez jakichkolwiek autorytetów.
To są bardzo poważne pieniądze.
I teraz ci ludzie, dla ciekawostki, e, od już dłuższego czasu operują kluczem szyfrowania. Mówi się, że rozkazy Al-, e, dawniej Al-Kaidy, a obecnie kalifatu rozchodzą się po świecie za pośrednictwem internetu. Tak, to jest podobno prawda. I teraz, żeby nie być wykrytymi, oni posługują się kluczami szyfrującymi. Podczas kiedy banki używają kluczy bodajże trzydziestodwubitowych, oni już od dawna szyfrują sześćdziesięcioczterobitowymi, a intensywne prace trwają nad studwudziestoośmiobitowym kluczem. Dla laika
Znaczy sto dwudziestoośmiobitowe klucze na pewno są używane przez służby bezpieczeństwa na całym świecie.
być może, ale to są bardzo wysoko wyspecjalizowane, krótko mówiąc, żeby rozszyfrować taki meldunek i go wyłapać, to podobno trzeba około dwudziestu do trzydziestu lat na obecnym etapie programistyki. Więc są praktycznie bezkarni. Co więcej, mają nie tylko lekarzy dobrych dla leczenia rannych i tak dalej, ale mają świetnych psychologów, dziennikarzy, propagandystów, od e, spraw od P R-u tak zwanego. Dzięki temu istnieją w internecie. O ile dawniej rekrutowano w meczetach, to obecnie tylko dziewięć procent według tego raportu jest rekrutowanych tych najemników, nawet tych prostych przez meczety, przy-, przez, e, takie proste środki, które można wyłapać. Reszta, dziewięćdziesiąt jeden procent, to są kontakty pozyskiwane przez internet. A więc przez media społecznościowe, portale specjalistyczne, ale też również powszechne, w różny sposób i tak naprawdę to głównie celują w ludzi młodych.
Przez media społecznościowe zapewne.
To jest sześćdziesiąt trzy procent.
Młodych z problemami. Młodych z problemami, bo to...
Młodych z problemami. I teraz trzeba powiedzieć, że około czterdzieści procent z tych rekrutów przyszłych, bo tak stwierdzono, cierpiało na depresję. Nie byli nigdy notowani przez policję ani żaden inny aparat bezpieczeństwa. Nie weszli w kolizję z pracą.
Ale to nie jest, to nie jest nowe, ponieważ ja pamiętam swoje rozmowy sprzed lat z terrorystami z Hamasu, którzy wysyłali terrorystów samobójców do, do Izraela i oni również wyszukując potencjalnych samobójców, szukali ludźmi z problemami, czy to osobistymi, czy finansowymi, bo to jest człowiek, który jest... Szukali słabości. I teraz obecne książki, instrukcje dla tych, którzy rekrutują, również nakazują wyszukiwać ludzi, którzy mają słabości, wykorzystywać te słabości właśnie.
Przy czym kontakt jest o tyle lepszy od czasów Hamasu, że teraz nie ma kontaktu absolutnie fizycznego. Fizycznego nawet w tym sensie, że mamy po dwóch stronach ekranu komputerowego rekrutera, prawda, i tego rekrutowanego.
A wszystko jest zaszyfrowane.
Najczęściej się dzieje właśnie przez media i najczęściej jest pięć zasad. Okazało się, w jaki sposób to się rekrutuje. Pierwsza rzecz to ta tak zwanego szlachetnego rycerza walczącego ze złem. To dla chłopców. Te wszystkie gry, zresztą gry komputerowe często są podszyfrowywane, to znaczy pod drugą warstwą kryje się coś, co sprawia, że ten człowiek zaczyna być motywowany, zwolna ewoluuje. Przekonuje się go, że walczy szlachetnie ze złem. Ten cały świat otacza go, jest zło. To, że on jest wyalienowany, zagubiony, nie ma perspektyw często, no bo nawet jak zdobędzie wyższe wykształcenie, często jest problem z zatrudnieniem. To wszystko jest imperium zła w różny sposób robione. Dziewczyny, bierze się wyjazd dla dzieło humanitarnego. Pomożesz rannym, głodującym i rzecz arcyciekawa. Otóż te wszystkie dramatyczne rzeczy, które się dzieją w Syrii, widok bombardowanych domów, dzieci w szpitalach ginące pod gruzami, prawda? No dramat zupełny wojny domowej służy do motywowania również tych dziewczyn. Widzicie, Zachód nic nie robi.
To jest, to jest czyste zło.
Wszyscy są cynicznie, ludzie giną, idźcie na pomoc.
Tak. Giną bracia muzułmanie, a wy możecie im pomóc.
Nawet nie, nawet kwestia i znowu religii. Okazuje się, że osiemdziesiąt procent rekrutowanych ludzi nie ma nic wspólnego z islamem, wręcz są to ateiści. I z tego opracowania wynika, że radykalizacja następuje dopiero po praniu mózgu. To jest po przybyciu albo po poddaniu go już konkretnej obróbce zarekrutowanego.
Obróbce.
Natomiast tak naprawdę ważne jest to, żeby ten człowiek nie miał żadnych idei, był stęskniony jak, jak ta roślina dżdżu, prawda?
Kania dżdżu.
Czegoś, kto mu da, nada sens temu życiu, że on będzie coś robił dla wszystkich, że nie będzie sam, będzie we wspólnocie, to jest szalenie ważne. Zresztą takie gry na przykład jak Call of Duty jest też używane w różnych wersjach jako element, okazuje się, motywujący do dżihadu. Zresztą samo słowo dżihad rzadko pada. To nie jest konieczne, dopiero na miejscu się robi. Tak samo ci, którzy chcą przekroczyć pewne bariery. Uważam w społeczeństwie w różny sposób, że mu się im utrudnia, że oni są twórczy, a im się podcina korzenie, że wszyscy się uwzięli na nich, oni chcą zburzyć te wszystkie granice.
No, zresztą, ale te szklane sufity na przykład w Europie, one są, one są realne, znaczy one są prawdziwe.
Te szklane sufity. One są realne. To wszystko, co się dzieje, to jest realne. Ci, którzy potrzebują autorytetu. W obecnym świecie mówi się, że politycy stracili autorytet. Okazuje się, że takich, zwłaszcza wśród młodych, jest mnóstwo. Zawiedzionych, jeśli widzimy elektoraty wśród Zachodu, i to nie tylko chodzi o ludzi, którzy mieli swoich przodków z krajów muzułmańskich. Rekrutuje się absolutnie wszystkich. Profil jest taki zarekrutowania nowego, w cudzysłowie, wojownika. I są tacy nosiciele wody, jak to się nazywa. Co to jest? To jest człowiek, który chce się podporządkować, szuka autorytetu, który nim pokieruje. On wypełni jego rozkazy i wykona coś wspaniałego. Sam nie ma pomyślunku, ale łatwością podda się obróbce praniu mózgu.
Potrzebuję człowieka, który nim pokieruje.
Krótko mówiąc, to wielkie imperium, które daje Możliwości ogromne oddziaływania poprzez internet. Ludzie tkwiący, tak zwanych niewolnicy czterech ścian, którzy nie wychodzą i są cały czas przed tym internetem, przy YouTubie i tak dalej. To jest ta armia, na którą liczy Bagdadi i jego, jego ludzie. To nie są ludzie głupi, psychologię tłumu jednostek mają opanowane, zresztą mają ekspertów do tego i są bardzo skuteczni.
Ale to w takim razie e, znaczy niebezpieczeństwo też polega na tym w takim razie, że, że strasznie trudno jest to wyśledzić. To znaczy w momencie, kiedy mamy do czynienia z anonimowymi ludźmi, którzy mogą wspierać kalifat, nie wychodząc ze swoich pokoi, zamawiając, żywiąc się z pizzą na zamówienie w dowolnym miejscu na świecie, używając zaszyfrowanych łącz, w zasadzie jest to nie do pokonania na, na, na tym etapie.
No trochę jest, dlatego że w ciągu ostatniego półtora roku sześć tysięcy czterysta bodajże trzydzieści stron zamknięto, które służyły jako podnośniki.
No tak, no ale to się, ale to się zawsze pojawiają nowe.
Ale to jest wyścig, tak, to jest, to jest wyścig nieskończony. Co więcej, nie powiedzieliśmy sobie jeszcze o jednych, o rekrutach tak zwanych biernych. To są ludzie, którzy przeżywszy załamanie, zresztą to, co ostatnio było mówione, to jest takie bardzo dwuznaczne, że ludzie, że człowiek przeżył załamanie, wyszedł na ulicę, zaczął nagle strzelać. I się mówi, nie, nie, on nie ma nic wspólnego z dżihadem, bo do tej pory na jego komputerze nic takiego nie było. Nie chodził do meczetu, nie, nie, nie kontaktował się z yy, ugrupowaniami ekstremistycznymi czy skrajnymi. Otóż okazuje się, że kalifat też przewidział ten rodzaj, w cudzysłowie, zatrudnienia. Dociera się do tych ludzi i mówi się, on oczywiście nie dotrze do broni, nie ma takich kontaktów, nie ma możliwości operacyjnych, ale jaki jest cel kalifatu? Zdezintegrowanie i zastraszenie społeczeństwa. I im się doradza, kup sobie rewolwer, imitację na sprzęż-, na gaz, na kulki. Wyjdziesz z tym na ulicę i będą się cię bali. Będziesz krzyczał, prawda, że walczysz. Oczywiście takiego delikwenta policja nie będzie ryzykowała, czy ma prawdziwą broń, czy nie, zastrzelą. Dla kalifatu okazuje się jest męczennik. Męczenników bardzo potrzeba jako przykładów. Ten człowiek zginie. Nigdy nikt nie dowie się, dlaczego on zginął i jakie miał powiązania. Jest to niesłychanie skuteczne. Druga część broni, której się wszyscy bardzo boją i którą zaklinają, żeby się nie zdarzyła. Otóż system bankowy, ubezpieczeń i wszystkiego innego opiera się na czym? Na łączności internetowej i łamania szyfrów. Wszyscy się boją, że kalifat, jeśli osiągnie odpowiedni rozwój technologiczny, to będzie w stanie zaburzyć łączność internetową albo włamać się i okraść. Już teraz się mówi, że tak zwane te ślepe telefony z Afryki czy z Azji, które powodują, że delikwent się łączy i potem mu nabija licznik, prawda, za rozmowę, że są to w dużej części właśnie operacje kalifatu, który w ten sposób pozyskuje całkiem legalnie pieniądze, których trudno wyśledzić. Jeszcze jedna, jeden element. Właściwie cały system zarządzania w wysoko rozwiniętym świecie, zaczynając od rezerwacji kierowania samolotami, a kończąc na opiece medycznej, opiera się na czym? Na łączach internetowych. I jeśli się wszyscy czegoś boją, to to, że ten kalifat wirtualny okaże się stokroć bardziej skuteczny i bardziej groźny, mogący zasiać zasięg, zamęt w cywilizacji zachodniej.
Ale tutaj mówimy o, o kalifacie, który przekształca się w grupę hakerską w dużej mierze. W coś, co działa na tych półlegalnej, po, po półlegalnej stronie internetu, ale jakieś punkty kontroli muszą być. Ktoś musi wymyślać politykę. W przeciwnym wypadku to się będzie degenerowało. W związku z tym jacyś przywódcy gdzieś jakieś punkty dowodzenia muszą być.
Są.
I tych ludzi przecież oni są fizycznie. Do nich można dotrzeć.
Można dotrzeć oczywiście, ale jest to znowu szukanie igły w stogu siana. Pamiętajmy, zaczęliśmy rozmowę od tych kluczy szyfrujących. Żeby znaleźć, skąd wychodzą rozkazy, wykryć te maszyny. Zresztą pamiętajmy, że zachodnia cywilizacja zawsze opierała się na strukturze wertykalnej. I nasz sposób myślenia również jest taki. Wychodzimy od pewnych przesłanek i piętro po piętrze wspinamy się do jakichś wniosków.
To taka jest konstrukcja mojego pytania.
I mówimy się, prawda, że jeśli chcemy kogoś obalić, no to nie tylko trzeba ciąć w tym drzewie gałęzie, ale trzeba wreszcie ten pień kiedyś ciąć. Tylko trzeba wiedzieć, kiedy jest ten pień. Natomiast zarówno jak i w islamie tradycyjnym nie ma papieża islamskiego, prawda? Wiadomo, że struktura jest pozioma. Większość imamów, którzy mają prestiż odpowiedni, są równolegli. To samo jest w strukturze zarządzania przez Bagdadiego. Nie ma wertykalnej struktury biura, w cudzysłowie, politycznego, który się zbierze, czy rząd, który dowodzi. I to jest właśnie niebezpieczne, że tam właściwie jest to troszeczkę, jeśli można powiedzieć, to jest tak jak perz się rozchodzi. Zniszczenie części chwastu na części polu wcale nie oznacza, że roślina zostanie wytępiona gdzie indziej. I na tym polega trudność walki, bo tak naprawdę można powiedzieć, zbombardujemy Ar-Rakkę, gdzie się mieści dowództwo, no i cóż, nic, kamień na kamieniu nie zostanie, zginą również częściowo cywile, ale my zniszczymy ich. Okazuje się, że to jest niemożliwe.
Ale to w takim razie, jakie są metody walki? No bo nie można się poddać
Nie, poddać się nie można. Natomiast pierwsza rzecz, należy niszczyć. Wielu mówiło nawet, że aparat prawny na Zachodzie jest nieskuteczny. Do tej pory używanie, że wzywamy do dżihadu, nie jest przestępstwem. Jest czynem tylko zabronionym, ale nie jest karalnym. Mówi się, że dżihad, należy powiedzieć, to jest tak jak wzywanie do ludobójstwa, do zbrodni. Po pierwsze, aparat prawny musi ulec zmianie.
w zaostrzeniu.
Musi ulec zmianie również system karania. Od dawna stwierdzono, że dżihadyści wtrąceni do więzień europejskich tam po prostu prowadzą akademię.
Ale to,
Rekrutują pozostałych, sami się rozwijają doskonale i krótko mówiąc, to nie jest dla nich kara.
ale to wracamy do tego. Ja kilka razy słyszałem, że jeżeli ktoś decyduje się na dżihad, wyjeżdża do państwa islamskiego, musi mieć świadomość, że żywy nie wróci. To znaczy, że wracamy do kary śmierci za dżihad?
Nie chcę aż tak daleko pójść, jaka to ma być kara, natomiast ma być to kara skuteczna, No,
No ale Ale skoro nie więzienie, bo więzienie powoduje, że oni dalej się szerzą, e,
no, y, współczesna cywilizacja broni się przed karą śmierci, natomiast jest bezradna.
no właśnie.
Dlaczego? W filozofii dżihadystów, tych co jadą, ci, którzy przeszli pranie mózgu, a jest to niesłychanie skuteczne, nie mówiliśmy tu jeszcze o systemie edukacji, którą dżihadyści rozwijają na swoich terenach. I to jest osobny i bardzo ciekawy temat, jak skutecznie można zaprogramować człowieka robota od dziecka sześcio-siedmioletniego. Ale to jest osobny temat. Natomiast ci ludzie, dokonując zamachu, czy ten delikwent, który dokonał w Cannes, prawda, tego zamachu, czy, czy gdziekolwiek indziej, oni się liczą i są wkalkulowane w to jest ich śmierć. W związku z tym dla nich zabicie ich, czy w wyniku pościgu policyjnego, no, czy wyeliminowanie ich nie jest karą. Jest po prostu zrealizowaniem tej nagrody, na, na którą ich zaprogramowano.
A, a to ja ostatnio tutaj e, słyszałem na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery uznanie ich za bandytów, czyli e, odebranie tego nimbu wielkości, czyli e, zrównanie dżihadu do pospolitych przestępstw. System prawny, który tak ich traktuje. Język, sprowadzenie tego również do bandyckiego języku, żebyśmy nie mówili o nich terroryści, dżihadyści, tylko bandyci, mordercy.
Tak, pierwszym, pierwszym krokiem już było to, że większość sił bezpieczeństwa w Europie Zachodniej nie mówi o wykrytych i schwytanych dżihadystach czy zapobieżonych zamachach.
Czy to jest...
Wiemy z przecieków, że w, na terenie Francji w ciągu ostatniego półrocza było dziewięć zamachów na miejscowości turystyczne, nie będę teraz mówił gdzie, gdzie o mało, tak jak w Kanadzie, Kanada nie, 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 nie respektowała tego jakby tej, tej cichej umowy, nie nagłaśnia się, że miał być zamach, to tonie w niepamięci, to jest pierwsza rzecz, a więc porażka. Milczenie dla dżihadystów i dla kalifatu jest najgorszą rzeczą. Zapomnienie. I po drugie, ci, którzy zostali schwytani, ich nazwiska nie są publikowane, nie są ujawniane. W tak zwane, jak Francuzi mówią, oubliette, czyli w zapomnienie, w wierze, jak to się mówi, wtrąca się gdzieś, żeby nie było tej famy męczennika. Najgorsze jest to, że męczennik pada, zginął i jest bohaterem. Jest wzorcem dla innych. To jest bardzo powolny proces i dlatego też, jeśli ma być puenta tej naszej rozmowy, walka z kalifatem będzie długa, kosztowna i bardzo trudna.
A zadaniem również naszym mediów jest również e, odpowiedzialne informowanie i nie pod, podbijanie bębenka. Dziękuję bardzo. Moim gościem był Mariusz Borkowski i to wszystko w dzisiejszym Świecie w Południe. Jarosław Kociszewski. Do usłyszenia.